Dzień dobry, cześć, witam wszystkich bardzo w kolejnej mapce od moi drodzy, rewolucja odcinkowa. Eee, od dzisiaj zaczynam montować odcinki i bardzo fajne mam zadanko dla was, żebyście napisali w komentarzach, co najbardziej w moim montażu wam się podoba, bądź też nie podoba. Jak fajnie napiszecie komentarz, a nie po prostu będziecie po mnie jechać, to oczywiście jak najbardziej zostaniecie serducho. Dzięki temu, że montuję odcinek, będę mógł wam lepiej troszeczkę przekazywać informacje. Na przykład tutaj masz kod Liaj do sklepu z 10% rabatu, normalnie rozumiesz, taka sytuacja, ro. No i dzięki temu też będę mógł przewijać na przykład nudniejsze momenty na przykład takie jak ten bo do was teraz bardzo dużo mówię więc będę mógł to przyspieszyć i na przykład będzie zawsze śmiechowo co nie fajnie fajnie no także teraz go intro Ej, dzień dobry, witam serdecznie, mam nadzieję, że mapeczka w miarę będzie e, oczywiście udana I wiadomo, łapeczka, tam subskrypcja, wszystko tamtego Tu masz, e, tam masz szuba na dole, nie? I, i sam się pod ekranem musisz kliknąć, rozumiesz, dobra I teraz, moi drodzy, lecimy, co my tutaj mamy, weźmy sobie zasady, oczywiście, rozumiesz, normalnie Nie ci tu nie niż bloków, graj tylko na pokojowe. nie wiem, nie, niepotrzebne komendy zostały e, wprowadzone, baw się dobrze Okej okay. Sześć poziomów była robiona tydzień, sześć poziomów, to ja to przejdę w 5 minut, panie Cześć, mam na imię Damian, mam 14 lat, mój nick to diteros.pl no i w takim razie klikamy, startujemy maszynę. To, to ja muszę uważać, żeby tutaj za dużo nie przyspieszać, nie? Bo jak tu sześć poziomów jest, to żeby ten odcinek nie miał 5 minut, nie? Dobra, poziom pierwszy tu mamy otworzony. Ok, dobra. parkur, oczywiście będzie parkur. O, ej, ład, ładnie to wygląda. Przynajmniej mi się to, to że tak powiem, no, podoba, nie? Dobra, ok, dobra. Na szczęście normalne skoki to mi się bardzo podoba. Poziom lij bardzo mocno. Mhm, mm dobra. Y tu już trochę mniej poziom lij, ale damy radę. eee Makarena, dobra, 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 dobra. dobra Paczak, ja dobry jestem w parkoury. Ło, wow, najlepszy w parkoury jestem. O mój Boże, ej, dobra nie, dob, dobrze mi poszło, do, dobrze mi poszło, naprawdę. Okej, okay, no to klikamy tutaj, rozumiesz normalnie? Pyk. I rozumiesz, find the button. O właśnie, na find the button to będzie idealne Jak będę mógł sobie montować, bo dajmy na to Nie wiem, czasami zdarzają się poziomy, które Naprawdę, naprawdę zajmują mi ogromną Ilość czasu i ja czasami już nawet nie mam Bladego pojęcia co do was yy, Mówić, I w ogóle yy, Śmieszna i ciekawa taka rzecz, że dopiero pierwszy Odcinek od początku serii Od początku istnienia tego kanału, od kilku lat Będzie montowany Myślę, że to będzie coś, coś yy, ciekawego No i mam nadzieję w każdym razie, że wam się to spodoba Też postaram się, żeby tego montażu za dużo nie było bo, bo po pierwsze, nie chcę sobie dokładać za dużo roboty, po drugie, nie chcę was, że tak powiem, totalnie zniechęcić nagle do oglądania mapek, bo e, bo będzie za dużo cień, za dużo przyspieszeń, za dużo wszystkiego, nie, odcinek będzie normalnie wyglądał, widzisz, o, ja sobie teraz gadałem, rozumiesz, i znalazłem guzik, nie, ale jakbym nie znalazł, no to prawda, to byśmy, rozumiesz, normalnie, to jakoś bardziej przyspieszyli, pocięli i tak dalej, i tak dalej. Dobra, szukam guzika, o mój Boże, gdzie jest guzik? Luuuu, oczywiście pewnie guzik będzie kamienny, nie, więc go tak łatwo nie znajdę. I tu jest bardzo dużo korytarzy. Co to jest? O, klucz do poziomu trzeciego. To dobrze, że zajrzałem do skrzyni. O, tu jest! jak się skitrał. Widziałeś go? Dobrze, mamy to. Okej, okay, elegancko. No to w takim razie poziom, poziom, poziom trzy. E, mamy labirynt. O, widzisz, dobra. I teraz będzie kuźwa magia montażu i przyspieszenie normalnie czasu. Tak. <laughs> Znaczy wiecie, no... Do... gdzieś tam czasami jak będę yy, yy, przechodził labirynty, bo to wiecie, że ja się zawsze błądzę w labiryntach i w ogóle. To akurat tutaj takie małe, maluteńkie przyspieszonko będzie jak, jak najbardziej na korzyść przede wszystkim waszym, bo mniej trochę czasu wam zajmie. A może i kogoś to rozśmieszy. czy to jest meta, czy to jest, czy to jest początek? Nie to jest początek. Dobra, idę, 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 idę. Byłem chyba. O, pójdę tu, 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 tu na skos jest! Mamy klucz do poziomu czwartego, proszę bardzo koniec! I o to chodzi, o Dobra, poziom czwarty. Let's go. Właśnie, a w przyszłości, bo też jest taka oczywiście szansa, w przyszłości em, będę mógł ewentualnie, jeżeli będę miał troszeczkę więcej czasu, władować więcej niż jedną mapkę do odcinka. Nie tak jak to robiłem jakiś czas temu, czy tak jak to robiłem na przykład czasami na jakichś maratonach albo coś, ale teraz nie o maratonach, tylko kuźwa rozumiesz. Déjà Nie, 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 nie. Nie, no muzyki w montażu nie dodam, moi drodzy. Nie, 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 nie mogę. Sorry, sorry, bardzo bym chciał, ale YouTube powie, Halo, prawa autorskie, mordeczko, nie wolno, tak? Dobra, tu mamy dziury, okej, okay, dobra, dobra, dobra. E, czemu takie krótkie déjà vu? Zawsze mnie serducho boli, jak widzę takie krótkie déjà vu. Serio, naprawdę, co to jest? Co to jest? To ma być déjà vu, to ma być déjà vu. No, żeby ci się parę klocków lodu nie chciało postawić. No, mordeczko, no. No, ale, ale jak tu to, to tak. Dobra, klucz do poziomu piątego, okej, okay, lecimy. Poziom piąty, poziom piąty, let's go tutaj, dobra. Kuj... U, u, u. Ile autor ma lat? I teraz kurczę, nie pamiętam, czy ja to dobrze. Yy, czy, ja to, czy ja to zakodowałem, yy, że tak powiem? Wydaje mi się, że to będzie. Yy, nie, nie przewinę. A nie, nie, o! Wydaje mi się, że to będzie. 14 lat, dokładnie. Ok, który jest to poziom? To jest poziom piąty. piąty, tak, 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 tak. Jak autor ma na imię? Dydam. Yy, Dam ja bym powiedział, dobra. Ile jest kolor. Ile. Je, aha, kolorów. Łóżek, przepraszam, w MC. To będzie 16, oczywiście, jak najbardziej. Ile jest rodzajów kwiatków? W MC? O kurczę, tego to już nie wiem. 12. nope, 14. 10, ok. Nie nie, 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 nie wiedziałem. Ile jest rodzaj szyb w Minecrafcie? Rodzaj szyb. No to nie, no to będzie szes... Moment, bo jeszcze jest przezroczyste, bo jest białe i przezroczyste. 7. Nie? No jak, wszystkie kolory to masz 16, nie? Czyli tam biały i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A tu masz jeszcze takie to przezroczyste, które jest, nie? Coś tu autor mi się wydaje źle policzył. Eee, mordeczki w komentarzach. Ile jest rodzajów szyb w Minecraft? Bo mi się wydaje, że jednak 17. Czy autor się pomylił, czy to po prostu ja źle liczę, jak zwykle? Eee, ile jest nether itemów? To nie są bloki, tak? No bo itemy to nie bloki. No to oczywista rzecz. Więc yy, co to by było? Co autor miał na myśli? Nether itemów. Nie netherite'owych? A może mu chodziło o netherite. Że ile jest netherite'owych itemów? Może o to chodziło. No to co? Yy, cztery zbroja, yy, miecz, kilof, yy, młotyka, sikiera, łopata. Gdzieś? Nie! No i dobrze i zgadłem. I o, no bo, nie, bo, bo musiałem rozkminić, że chodziło mu o netherite'owe. Przedmioty, a nie onedero No wiecie o co chodzi, dobra. Ok, poziom szósty, lecimy co tutaj się będzie działo. Halo, halo. Szczelanko będzie, dobrze. Yy. Ostra szczała Łowcy, przy bardzo. I tu będzie potężny łuk łowcy, przy bardzo. I szczelamy. I hopa! I hopa! I hopa! Nie trafiłem. No, ta, ta szczała się przeteleportowała. TTT. T, t. Co to za teleportowanie się? Dobra, szczelem. I hopa! Oj, za wysoko. Hopa! Nie, i hopa! Temu, ja że bliżej stanę, co? I hopa! Nie, hopa! I hopa! No, hopa! No, no, no panie, to łatwy guzik jest do szczelenia. C czemu ja trafić nie mogę, ej? No, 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 traf, no, trafzę no do guzika! Halo, traf w guzik. No przecież nie da się inaczej, no bo tu, jak za wysoko, to już mi będzie. Co tam się kuźwa dzieje? O, trafiłem! Jest! O, dobra, yyy... Ee... Okej, okay, czekaj, czekaj, czekaj. to już wszystko jest, koniec, tak? Dobra. E, TNT, e, dzięki za przyczyszczenie mojej mapy skali 1 do 10, Redstone. Yyy... E, klucz do Azy Spokoju. O, ty, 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 czekaj, to ja chcę zobaczyć azy Spokoju najpierw, powrót. Właśnie, bo tu coś było. Właśnie, właśnie, właśnie. O. Aaa, i tu jest oaza spokoju. Starzy widzowie pamiętają, albo starsi, albo albo ci, co po prostu długo oglądają. Że wiecie, że to liaj to taki troszeczkę nerwusek jest, a tutaj mamy taką oazę spokoju, co nie? E, dobra. Ogólnie, jak ja mogę mapeczkę ocenić? Czekajcie, wezmę sobie tutaj spektator. Jak ja sobie mapeczkę mogę ocenić? Przede wszystkim troszeczkę za krótka, w sensie 6 poziomów. E, uważam e, w szczególności, że, że na przykład tutaj parkour no, był bardzo na przykład krótki czy, czy, czy labirynt, to ogólnie było to wszystko bardzo, bardzo bo takie minimalistyczne. Jako, że to wszystko było minimalistyczne, to moja cena również będzie minimalistyczna i zostawię Ci tutaj, mój drogi, ocenę rzędu... 8 na 10. Niech będzie 8 na 10. Zobaczymy, mam nadzieję, że Ci się to jakkolwiek spodoba. Nie wiem co ja tutaj do miniaturki bym użył, ale nie, tego myślę, żebym nie używał. To se normalnie rozumie wszystko rozwalimy. Wsiściusieńko, elegancko, pięknie, ładnie będzie rozwalone. Odcinek będzie dość krótki, ale za to będzie zmontowany, więc mam nadzieję, że Jakkolwiek Wam się oczywiście spodoba, zostawicie tutaj łapeczki w górę, komentarze, subskrypcje I tak jak mówiłem. Przede wszystkim właśnie komentujcie co Wam się w moim montażu podoba. Możecie sobie wziąć z tego odcinka na przykład, co Wam się tam spodobało, czy nie spodobało. Możecie sobie wziąć z jakiegokolwiek innego montowanego odcinka. Z przyjemnością sobie poczytam, bo dzięki temu będę wiedział, co faktycznie moi widzowie lubią, jeżeli chodzi o montaż, tak? No i będzie mi dzięki temu troszeczkę łatwiej ogarniać, prawda, tutaj wszystko, wszystko, wszystko. Dobra, lecimy. Wysadzamy normalnie, rozumisz? i ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Moi Bum, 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 bum. E, dziękuję, jak najbardziej, jeszcze raz serdecznie za oglądanie. I do następnego miłego dnia wszystkim. I pa pa.